Kurde, coś mi się tu do maski przykleiło. No, i od razu lepiej. Zanim na dobre zaczniemy ten odcinek, muszę jechać zatankować, bo niestety świeci się. Oczywiście milion stopni w cieniu, ale szybki już działają. Także nie ma tragedii, natomiast dzisiaj postaram się też ogarnąć klimę. Natomiast najpierw, no niestety, trzeba zatankować. Jestem już na stacji i taki challenge na szybko. Zobaczymy, czy za sto złotych uda się zatankować gruza do pełna. Dobra, i sprawdźmy. Nie udało się. No dobra, to oficjalnie możemy zacząć już ten odcinek. Hej, cześć, ja jestem Malina i witam Ciebie serdecznie na moim kanale. To jest kolejny już czterdziesty odcinek z serii Projekt Gruz, w której to przerabiam moje B M W E trzydzieści sześć.
Auto umyte, niestety podjazd do mojego garażu jest zabłocony i moje auto w tym momencie też. Ale nic, jak to kiedyś powiedziałem, może nie jest czysto, ale brudu nie widać. Mimo że upały nie odpuszczają, to jednak coraz częściej pojawia się dużo deszczowych dni. No i to fajnie, bo to idealna pogoda do tego, żeby właśnie jeździć takim autem. Dlatego właśnie dzisiejszy odcinek zacznę od tego, że muszę wymienić już moje stare, dość wysłużone wycieraczki na takie, które będą po prostu lepiej tą wodę zbierać. Ostatnio też malowałem listwy od zderzaka. Zaraz je zamontuję i wspólnie zobaczymy, jak ten detal znacząco wpłynie i poprawi wygląd samochodu. Zderzak złapałem na wkręty, po to, żeby był prostszy demontaż, a też żeby po prostu on lepiej siedział, no bo te seryjne plastikowe zaczepy, które tutaj są, no to to jest takie średnie rozwiązanie. Jeśli chodzi o gruza, to ten przód dostaje najbardziej po dupie. Dlatego wolę, żeby to po prostu się trzymało na wkrętach. Będzie to na pewno bardziej stabilne.
No i dobra, tak jak mówiłem, chciałbym ożywić klimę, bo od swapa nie działa. I o ile w zimę to nie był problem, o tyle przy tak upalnym lecie, no to już fajnie, gdyby działała. Dostałem taką informację, że trzeba tutaj połączyć pin czwarty z piątym i to powinno działać. To ją powinno ożywić. Także zaraz sobie zobaczymy. Znajdziemy te piny, połączymy je tutaj na wiązce. Przeniesiemy się do środka, odpalimy klimę i zobaczymy, czy się kompresor uruchomi. No i jeśli nic nie pomyliłem, a ludzie w internecie dobrze mówią, to znaczy, że te dwa kabelki należy połączyć i wszystko powinno działać. Za chwilę się przekonamy. No i działa. Widzę, że naprawdę gruby film dla Was przygotowałem. Zmiana wycieraczek, montaż listw przedniego zderzaka, no i połączenie ze sobą dwóch kabelków. Naprawdę konkretne tematy. Myślę, że nikt inny czegoś takiego wcześniej na polskim YouTubie nie robił, a może i na całym świecie. No ale po prostu ten tydzień miałem mocno zalatany, nie miałem za bardzo czasu, żeby przysiąść do samochodu, więc pokazuję Wam to, co aktualnie po prostu robiłem. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że kocham po prostu mój samochód. B M W jest cudownym autem, dzięki niemu nigdy się nie nudzę. I tak jak już ostatnio Wam wspominałem, środek mam praktycznie ogarnięty. No tak, B M W tutaj mi rzuca wyzwanie. No i mam kolejny element do naprawy. Niestety tutaj od środka, jak widać, popękały te zaczepy, więc będzie trzeba to jakoś rzeźbić.
Ponadto to już taka mała tradycja, zawsze jak w moim aucie coś naprawię, to inna rzecz się psuje, więc po prostu dzisiaj ożywiłem klimatyzację, natomiast straciłem światła postojowe. Sprawdziłem sobie oczywiście bezpieczniki, żarówki, zobaczyłem, czy gdzieś tam może przypadkiem masa nie spadła. Wszystko jest. Gdzieś w internecie przeczytałem, że wina może leżeć po stronie włącznika świateł. Natomiast nie jestem przekonany, bo kiedy go przełączam na tą pierwszą pozycję, tutaj na przykład na desce rozdzielczej światełka się zaświecają. Natomiast jeśli ktoś z Was ma jakiś pomysł, co to może być lub jest mi w stanie doradzić, to śmiało piszcie w komentarzu, a ja w nadchodzącym tygodniu wezmę się za to w pierwszej kolejności. I żeby było jasne, to nie jest tak, że w momencie, w którym połączyłem te dwa kabelki od klimy, to te światła zgasły. Nie, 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 nie. To stało się chwilę później, także przyczyna nie leży po stronie tych kabelków. Ale żeby poziom nudy zmniejszyć do minimum, mój samochód postanowił, że dodatkowo da mi kolejną zagadkę w postaci tego, że silnik zaczyna przerywać i falować. Podejrzewam, że to może być czujnik położenia wałka, natomiast tutaj no, nie będę na ten moment wróżył z kart, po prostu auto podepnę pod kompa i wtedy może zobaczymy, o co tam chodzi. Pora kończyć ten monolog i w tym miejscu pożegnać się z Wami. Jak zawsze bardzo dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca. Jeśli już tutaj dotrwałeś, jesteś w tym miejscu, to kliknij tę łapkę w górę, kliknij subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. Wtedy nie przegapisz na pewno kolejnych, kto wie, może równie ekscytujących filmów. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!